Do Pepco.
My God! Wow! Oh my God!
Hejka, ogólnie dzisiaj idziemy do Pepco i będziemy...
Hejka!
I będziecie z nami w Pepco i zrobimy jeszcze haul. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać i pijemy sobie takie dobre coś.
No, bo trochę auta je- jeżdżą i jakby nie słychać, może nas trochę nie słychać, ale no.
Dobra, to poczekajcie, aż będziemy w dekadzie i idziemy i was idziemy do Pepco. Pa, pa! Pa, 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 pa. I ogólnie już jesteśmy nawet blisko dekady i kupiliśmy sobie jeszcze granity.
I kupiliśmy granity, takie pomarańczowe.
Bo tylko takie były niestety.
No.
No dobra, pa, pa.
Ale dobra. Okej, jesteśmy już przy Pepco i już za chwilę wchodzimy. No, już kilka kroków, prawda? Ona się wstydzi przy ludziach nagrywać. Więc no.
<laughs>
Okej, już jesteśmy koło Pepco, więc no. Wchodzimy, widzimy już przez szkło, że są ładne rzeczy, więc no.
Jak na razie spodobało nam się to, to jest do pompowania balonów. I jeszcze te dwa. E, ogólnie już wróciliśmy, zrobiliśmy mega fajno, fajne zakupy za e, siedemdziesiąt osiem złotych czterdzieści siedem groszy.
siedemdziesiąt trzy złote.
I mamy wielką pakę, także pokażemy e, później, teraz wracamy do domu. Zaraz pokażemy, co kupiliśmy. Pa! Jesteśmy już, moja cudowna grzywka cudownie się ten czesuje. Tu mamy naszego Menela Czesia, od dzisiaj to jest Menel Czesio. Um, jeśli Wam się ogólnie podobał ten filmik też, to możecie strzelić łapkę w górę, suba i w komentarzu możecie dać hashtag Menel Czesio.
Mene,
Proszę. Yy, I na razie jak kupiliśmy sobie takie...
Ała.
Przestań. Yy, kupiliśmy sobie takie spinacze jakby... Czy ty możesz? Kupiliśmy sobie takie...
Tak się bałam.
Nie ruszaj tego! <laughs> Kupiliśmy sobie takie tango, jak w sensie tango, e, spinacze i zrobiliśmy z tego tango, jeszcze dalej zrobimy.
To mocno wieje.
Czy ty możesz? I teraz pokażemy kolejne rzeczy. E, Okej? Także ten Menel Czesio będzie nam podawał.
Ja będę podawać rzeczy. To jest takie coś.
To jest takie dwa wiatraczki, daj ten drugi.
Opisz. Dzień drogi. Z kaktusem.
I ogólnie wszystko jest Pepco i zapłaciliśmy za to wszystko siedemdziesiąt osiem czterdzieści siedem. I mamy...
<laughs> Nie, nie musisz.
<coughs> Nie trzeba było...
Nie widać było.
Nie? Nie?
Nie.
E, to mieliśmy takie dwa wiatraczki. To jest dla niej, a to jest moje. Ta, jeden to kaktus, drugi to jest takie... Także idealnie na ten lato.
Drugie rzecz.
Takie e, zeszyty, więc chwila, musimy je odpakować.
O. Moje też odpakuj.
I mega ładne ogólnie były rzeczy, dosyć plastyczne. Także to są takie zeszyciki, takie eko jakby. One są w linie.
Ale moje też odpakuj, bo ja nie <laughs> umiem, jestem niepełnosprawny.
Ale muszę mieć to przed sobą, bo nic nie widzę przez to coś. Okej. Okay. I to są takie piękne zeszyty. Mnie słychać w ogóle?
Tak.
Okej. To są takie zeszyty, one są mega ładne. Mega, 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 mega.
Mamy takie same, ale są naprawdę bardzo ładne. Yy, to są takie w linie, ale takie właśnie mają ładny wzór.
O! Będzie do Polaka.
Albo nie wiem, on bardziej takie notatniki.
No, bo to jest ładne.
Dobra, także odkładamy to.
Druga rzecz, takie...
To są cotton ballsy, ale to są dla Dary, because ja już mam bardzo dużo. Yy, takie malutkie są, ale są mega fajne i one były w ogóle... Na końcu podamy wam cenę wszystkiego, no to może później. Yy, kolejne to mam takie scrunchie, trochę mają słaby materiał, ale mają nawet ładne kolory.
Crunchy. Tabletki.
Kredki dla Dary, because ona ich nie ma.
Bo jestem minionym czasem.
Nieważne. To jest taki organizer, który jest niby na jakieś pomadki czy coś w tym stylu, ale może być też na jakieś długopisy. Na przykład tutaj by mogły mieć te takie karteczki.
No, ja bym chciała na długopisy, tak. No, ja mam.
Ja mam na przykład te karteczki takie na takim tym, także to jest takie na ten, ale bardzo ładne dla Dary.
Jeszcze zobaczymy, nie wiem, może sobie dokupię dwa, to na raz będzie na kreskę długopisy i to chyba.
I to jest wszystko, because jesteśmy biedne i nic dalej nie kupimy. Także zaraz podam cenę. Pa!
Tak, teraz będą cenę.
Dobra.
Okej, to ja pierwsza mówię cenę. To coś kosztowało tylko dziesięć złotych, a takie drewniane yy, dwadzieścia, więc naprawdę to jest ładne i mega tanie.
Dobra.
Może to dalej?
Teraz mamy te wiatraczki. Taki jeden wiatraczek to on kosztował... O, czy nie ma ceny?
dziewięćdziesiąt dziewięć.
dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli jakoś tak powiedzmy dziesięć złotych. Także jeden taki wiatraczek dziesięć złotych. Troszkę duża cena, no ale dobra. Tu mamy takie zwykłe kredki ołówkowe.
Moja kolej, moja kolej, moja, moja.
No dobrze, dobrze. No to pokazuj.
No to coś takiego ma y, osiem złotych.
osiem złotych równo?
Tak.
Tak, osiem złotych. No dobra. Teraz skręcimy może.
O, <laughs> się palnęłam o to.
Nie było widać?
Nie.
Dobra, mamy teraz takie scrunchie yy, dwie. I to jest za dwa pięćdziesiąt. Także patrzcie, dwie scrunchie. Na przykład patrzyłam w H M ie, w H M ie jedna scrunchie była po dziesięć złotych. Także yy, tak to byśmy... Nieważne. Tak to byśmy zapłaciły za to dwadzieścia złotych. Za gumki. Super, co nie? Yy, no, ty, no.
Ja. Okay.
Widać ci całą twarz, ty gówniaku!
<laughs> Potrzebowałam oświeżenia.
A to się stanie jak coś...
A, nie.
No dobra, tam.
To kosztuje piętnaście złotych, a jak otworzysz, mogę pokazać swoją twarz? Tylko w okularach?
Tak.
No to tak. <laughs> Ja w ogóle...
Ja nie będę pokazywać, ale okej.
Ja mam, będę miała zawsze okulary. Więc y, jakby...
W sumie po oczach najbardziej się rozpoznaję już na twarzy.
No.
Jakby tylko tutaj tak po twarzy, za bardzo nie można rozpoznać, bo jakby
Oczy.
oczy są najważniejsze, żeby tak rozpoznać.
Sorry. Y, I co?
Chyba nie chcąc pokazałam, ale to zacenzurujesz.
Dobra. Y, I mamy takie cotton ballsy w trzech.
Ogólnie weź zacenzuruj moją całą twarz podczas filmiku.
Dobrze. Y, mamy takie trzy kolory cotton ballsów.
Dziękuję. <laughs> Cześć.
Troszkę źle to pokazałam, ale trudno. I to wszystko na dzisiaj.
Cześć.
Mam nadzieję, że dacie...
Nie. Jeszcze te zeszyty.
A, i też jest... <laughs> Dobra, yy, już się nie chciała żegnać, nieważne. Gdzie są te papierki od tego?
Nie wiem. Tu.
O.
I razem na trzy, cztery. Trzy, cztery. Kosztowały one oś...
osiem złotych.
<laughs> osiem z... No teraz jest...
Jedna sztuka osiem złotych.
No kot, jeszcze twój czego wpuszczę go. I przedstawiam wam Dnia.
I pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach. Mm, tak, subskrypcjach. I zostawienie, jeśli wam się podobał film, hashtagu yy, Menel Czesio, czy tam Czesio Menel, obojętnie. Yy, I mam nadzieję, że wam się ogólnie spodoba ten filmik. Także dziękuję wam bardzo, to jest Edek, cudowny kot, który się wyrywa, ale trudno.
Edek skrajny kredek.
Yy, dobra, i to wszystko. Pa!